Cześć, znajdujemy się na małej farmie, można tak powiedzieć, arbuzowej. Wszystkie arbuzy zebrane. Zostały dwie sztuki tylko i jedną dzisiaj rozkroimy. Jedna jest tu, a druga właściwa do rozkrojenia to jest ta. Nazwa arbuza to EROFLEY. Tą odmianę mam po raz pierwszy, EROFLEY. Nawet nie wiem, jaki jest w środku, jaki kolor. Myślę, że to raczej gruba skóra będzie, albo średnia. Tu zebrane dynie samosiejki z jednego krzaka 3 i dynia popcorn. Dobra, rozkroimy teraz Aerofleya. Jest to ciężki arbuz, 3 kg. Taka kula, zobaczcie. Już tam trochę mi pękł od spodu. Jest taki, jakby powiedzieć, owalny jajo. Takie owalne, może nie jajo. Taki okrągły, taki nietypowy kształt arbuza. No i ta mozaika jest taka dziwna. Niespotykana. Zobaczcie, mam nadzieję, że mnie szczery. Wielka kula, ciężka. Z 3-4 kg może będzie miał. Choć na niego nie wygląda. Teraz sprawdzamy zawartość. Pokaż, pokaż kotku, co masz w środku. EROFLEY. Pierwszy raz w tym roku i w ogóle mam taką odmianę. No i myślę, że nie jest najgorszy. Tu ma taki przyrost. Przerost. Ale jakie wielkie pestki, jakie giganty. One mają z centymetr albo i lepiej. Nie widać tego. Może przybliżę. Gigantyczny, ale piękny kolorek. Malinowy, EROFLEY. Szkoda, że ma ten przyrost, bo ja nie za bardzo lubię, jak są takie przyrosty. Bo mało smaczne są wtedy okolice tego przyrostu tutaj. Ale jest piękny. Nawet lekko można powiedzieć przejrzały. No, nie. Minimalnie. Mogłem go zebrać, ale chciałem też na pestki, żeby mieć, bo nie mam pestek do tego. Tak wygląda EROFLEY.